E, Witam Państwa w kolejnym gameplayu na kanale Vain and Indochrin Retro Gameplay. Z tej strony Vain i proszę Państwa, znów Neverwinter Nights. Tym razem wedle zapowiedzi prowadzony na nowym lapcu. E, oczywiście to, że jest prowadzony na nowym lapcu, wiąże się z pewnymi zmianami. Pierwsza z, pierwszą zmianę już prawdopodobnie słyszycie, mianowicie jest to mikrofon. No po prostu tak się złożyło, iż... E, no cóż, inny komputer, inne ustawienia i muszę inaczej, i muszę inaczej dojść do ładu. Zniekształcenie dźwięku też jest inne. No cóż, mam nadzieję, że jakoś to przeżyjecie. W każdym razie wyraźniej mnie słychać. No, ale dobrze, dość gadania, albowiem dzisiaj zamierzam grać na akord i skończyć gameplaya dopiero wtedy, gdy zdobędę słowo mocy. A więc tak, ładujemy mój save, Shana the Vain. W sumie ładuje się tak samo jak na starym kompie, a porocek dwa razy lepszy co najmniej. Hmm. No dobrze. Ale tak, proszę, Shana the Vain. Nie wiem, czy zauważacie yy, yy, ogólną poprawę jakości graficznej. Mam teraz puszczone na najwyższych wymaganiach i normalnie mam zacną podnietę z tego, jak to wszystko wygląda. Ale dobrze, wspominałem, że dzisiaj gramy na akord, także lecimy do boju. Po pierwsze, z takich małych wyjaśnień może zrobiłem porządek w ekwipunku Shany. Teraz no, jest tutaj po pierwsze więcej miejsca, po drugiej, po drugie do wszystkiego łatwiej mi się dostać. Ale, no. Co dalej? No gramy! Mianowicie podświetla nam się drzewo, możemy tutaj coś znaleźć. O, mniejsza opończa czarów. Ukryte w drzewie. Hmm. Super. Nie mają co ptaki do dziupli dawać. Tam widzimy już e, przeciwników. A z faktu, iż mam dwa zwoje, tak zacnie odstawione sobie, już kompletnie niepotrzebne, nie będą mi one potrzebne. Także weźmiemy, rzucimy jeden.
Niegodny przeciwniku.
No, niech się, niech się trochę podpalą w ścianie ognia. A drugi jeszcze dostanie z błyskawicy.
O, liczyłem na jakąś bardziej wisko- widowiskową błyskawicę. A tutaj takie te bzyt. No dobrze. Kurczę, ale fajnie trawę widać, pali się. Jaki klimat. O, znowu krytyk. Ech. No, no, no dobrze, jak widać Shana radzi sobie tak jak radziła sobie wcześniej. Bo nawet lepiej. Ale dobrze. Jedziemy dalej. Trzeba zeksplorować cały obszar. Mapkę sobie włączyłem. O, tam coś się świeci w oddali. Tab, tab. O, znowu jakiś kultysta.
Giń, niegodny przeciwniku!
Fuck you! Sam zdychaj! Hmm, no to będę powinienem się zbufować. Ale dobra, nie będę marnował speli. Na razie wszystko idzie na lajcie. Mianowicie są tu kultyści. Są... O, jest przywódca, jest szefu. Ej, ty, tylko sztuk złota za mój łeb chcesz e, płacić swoim pachołkom, ta? No już nie zapłacisz. Okej, tutaj mamy jakieś światełka, intrygujące światełka notabene. Na razie zostawię je w spokoju. Co te światełka robią do cholery? Wiem, niby tam czytam poradnik i tak dalej, ale akurat nie zajrzałem. O, mamy trolla na podorędziu, to zabijemy. Trolle, trolle. Podobno jedzą wszystko. Od, lu od ludzi po larwy. Wszystko, byleby mięso było. Bardziej lub mniej białkowe. O. Teraz, panie i panowie, mała pauza i będzie więcej gadania. Mianowicie mamy tutaj nasiono wulkanicznego dębu. To jest e, jeden z bardzo ważnych, mm, nie powiem artefaktów, ale to jest e, s-, mm, przedmiot istotny do wykonania y, p-, zadania dla jednego z najemników, mianowicie dla niezdarnej elfki Linu. I tutaj też w tym miejscu, przy tej pauzie chciałbym się poprawić. No mianowicie w poprzednim gameplayu e, popełniłem dwa faile. Pierwszy był taki, że stwierdziłem, iż e, prochy, e, jak to było? Prochy biegnącego wilka, które znalazłem w twierdzy plemienia Łosia, były dla Delana.
półorka Delana najemnika dla wykonania questa. To jest błąd. One były dla Łotrzyka Tomiego. Pomyliło mi się. Drugi fail to był mianowicie ten, iż zastanawiałem się, po cholerę mi ta utgardzka włócznia ceremonialna. Mianowicie to ona właśnie była dla Delana z tego questa. No to tyle chciałbym naprostować. Gramy dalej, gramy dalej, trzeba wbijać level up, trzeba yy, zabijać trolle, troll szaman. Nie, berserker. A wyglądał jak szaman. Sz- szamani są zazwykle, zazwyczaj rudzi. Dobra, ale ja tu okienka czytam, zamiast wam walkę pokazywać. W sumie i tak wiadomo, że szan, Shana wygra. O! Proszę państwa, umbrowe kolosy. Wielkie wynaturzenia by... wyglądające jak połączenie małpy z żukiem, chrząszczykiem. Wszystkie chcą na mnie użyć jakiejś psionicznej mocy, ale nikomu się nie udaje. Czemu? Tutaj proszę, widzimy bitewnego pożeracza, którego właśnie zabija Shana. Jest to mianowicie stwór spod mroku. Tak, spod mroku? Tak, spod mroku, wyhodowany przez Illithidów, jeżeli się nie mylę, mający służyć jako posłaniec. Yy, w przeciwieństwie do zwykłych pożeraczy umysłu... O, właśnie zginął, cholera, a ja dalej gadam. Dobra. W przeciwieństwie do zwykłych pożeraczy umysłu, ten yy, tutaj knypek mały nie ma tak wysoko rozwiniętych psionicznych umiejętności, mianowicie prawie je stracił, ale za to jest prawie nie do za... był prawie nie do zabicia. Co, które to twierdzenie przed chwilą Shana obaliła, zabijając go na luzie. Nie ma to jak dobrze wylewelowana postać. Yy, znaczy złożona, bo wylewelowanie to nie wszystko. No dobrze, ale tutaj znowu mamy jakieś zawinięte szmaciarskie zwłoki i dwie przebijające strzały. Hmm. Tak, fajny lot. Strzały. Dwie. Pff. Normalnie co to ma być? Ale tak właściwie to zastanawiam się teraz, co tu... O! Coś się pojawiło! To coś nowego! Kręszar! Co to jest kręszar? Ale no... Kurczę. Poza tym, że to jest... Wiem, że to jest kot i... No, zamiast ryja ma czaszkę. To kurczę. No dobrze, niech będzie pyszczka. Zamiast pyszczka kotek przerośnięty ma czaszkę, to nic o nim nie wiem.
Hmm, szkoda. No dobrze, ale w każdym razie to coś przy-, przyzywa nam kręszary, które i tak schodzą za shota i dają tylko cztery P D, więc myślę, że, yy, ten portal raczej opłaca się rozwalić. No. Nie ma co, bez finezji, bez za-, żadnych rozproszeń, po prostu rozwalamy. Tak to zazwyczaj się robi w D and D. Widzisz jakiś portal? Rozwal! Nie będzie ci przyzywał syfu. O, znowu troll, patrzcie, jak się skitrał w cieniu, nie widać go prawie.
Pokażę ci, gdzie twoje miejsce.
Krytyk. Mhm. Dobra, potem będą bardziej emocjonujące walki. Okej, tu już byłem. Tam jest jakieś wejście do jaskiń. Na prawo, znaczy. A teraz wrócimy się trochę i tutaj pójdziemy na prawo, bo tutaj chyba nie byłem. O, nie byłem, a tu są jakieś zwłoki. I'm exploring. O, fuck, nawet dużo kasy. A kasa mi potrzebna, bardzo potrzebna. Bo potem na hordy podmroku idę. Uła, szarzyciel. Mówiłem wam coś o tych stworzonkach? To są... Hmm, już nie pamiętam, do czego nale-, należą. Czy to są zwykłe drapieżniki, czy jakieś wynaturzenia. Chyba wy-, wynaturzenia. Bo nic normalne, bo nic normalnego nie wygl-, tak nie wygląda. Ale w każdym razie, choć są to bardzo bezwzględne drapieżniki, jeżeli jest... Yy, dobra, yy, po kolei. Są to bardzo bezwzględne drapieżniki, ale w przeciwieństwie do swojej właśnie natury, yy, mordercy, którą właśnie widzimy, yy, mają one zwyczaj chronić mniejsze istoty mieszkające na ich terytorium. Z czego nie wiem, po co, po cholerę one to robią. Taki instynkt macierzyński, czy jak? A może po prostu to prawie hodowla? Nie, z tego co pamiętam, wypis, wypiska podawała o nich, że to raczej właśnie jakiś instynkt opiekuńczy w nich brał górę i chronili takie właśnie dziki, jak tutaj biegają, nie wiem czy widzicie. Kurde, ale fajna grafa. Okej, ale idziemy dalej, idziemy dalej. Ja nadal będę pieprzył od rzeczy i pewno będę dużo pieprzył, bo ostatnio mam podnietę na tym nowym kompie. Eee, Okej. Całe spenetrowane, no to tak zapisujemy grę. Nie?
Fort Ilkard, ruiny ras stwórców. No! To teraz coś znajdziemy. Zwłoki. Spoko. Co to jest? Notatka podróżnika. Golemy są niezwyciężone, na całe szczęście poruszają się tak wolno, wolno, że nie mogą mnie dogonić. Musi być jakiś sposób, żeby je pokonać. Ta dziwna czarodziejka w ogrodzie chyba coś wie, ale nie chce mi powiedzieć. Muszę teraz odejść, bo wiem, że inaczej nigdy nie zobaczę swojej rodziny. Gdybym tylko zdołał wrócić do drzwi. Stary, drzwi miałeś przed ryjem. Co cię zabiło? No dobra, mniejsza z tym. Tutaj mamy amulet tłumaczenia. Mamy dziwny amulet, który się nazywa amuletem tłumaczenia. Nie daje on żadnych bezpośrednich efektów. Dlatego co robimy? Na razie nic. Ale jak zazwyczaj coś takiego widzicie, to zakładajcie. Od razu. Ups. Myślałem, że tu będzie pusto. Tam już widzę przeciwników. Także... Let's get buff! W sumie nie wiem, czy nie robię błędu, nazywając, nazywając Szanę buferem. Mm, czemu? No cóż, ona jest czarownikiem, typowym spellcasterem. A czy spellcaster, yy, tak, yy, że tak to ujmę, rzucający... Dobra, takie moje pieprzenie dywagacje. No, tymczasowy jaszczur. O co kaman? Pojawia się i znika ze sfery materialnej. No dobra, ja wiem o co kaman, ale robię klimat. I mamy przeciwników. Widzę szkielety, mumia, wampir, ożywieniec. No to ożywieńca pierwszego. Na szczęście wszyscy nie umarli, mają podatność na ogień, a my mamy rzuconą ognistą broń. O ty chamie, święte obrażenia, wampir! Cholera, co to jest za wampir? No dobrze, ale jak mówiłem, wszyscy obrażenia, e, wszyscy nie umarli praktycznie mają wrażliwość na ogień, a jak nie mają, to znaczy, że to są szkielety. I co? No i rozwaliliśmy, było fajnie. Kurde, punkty doświadczenia tylko cztery. Hmm. Okej.
Mam nadzieję, że lubisz ból.
Tymczasem eksplorujmy, bo to tutaj mieliśmy się właśnie dostać, do tych ruin. Tutaj gdzieś jest ukryte słowo mocy. Tylko cholera gdzie? Dobrze, już wiemy, że tutaj są golemy. Pokój golema strażniczego, pokój golema strażniczego, pokój golema strażniczego. Zegar słoneczny. W sumie nie ma zbytnio co eksplorować.
Jedynie... Wejść może jedynie mistrz dymu, światła i dźwięku. Aha, zarąbiście. Czyli w sumie nie mamy teraz dokąd iść. Wszędzie te golemy strażnice, które zabiły tego typa, a skoro są niepokonane, to prawdopodobnie są niepokonane. Możecie próbować je zabić, ja próbowałem dla testu, jak nie widzieliście. Naprawdę są niepokonane. Chociaż jakbym się postarał, to może bym je rozwalił. Ale nie będę kombinował, grajmy wedle fabuły. O, pułapka, nadziałem się. Znaczy Shana się nadziała.
Zawsze dostaję to, co chcę.
Tak, wiemy, że Shana zawsze dostaje to, co chce, zwłaszcza jak jest to bezbronna skrzynka. Okej. Bierzemy nasze sztuki złota i jedziemy, proszę Państwa. I jedziemy, proszę Państwa. No dobrze. Eee, ten, ten niewielki ogród z... I... Y... What the fuck? Kto to tłumaczył? Ten niewielki ogród jest, znajduje się pod działaniem pod działaniem półprzeźroczystego pola magicznego, które rozświetla okolicę swym blaskiem. Przez powierzchnię pola widać niebo. Dobra, standard, okej, może tak być. Sz- Szafira. Spoko nazwa.
Co? Kto? O, przepraszam, nie zauważyłam cię tam. Byłam trochę pochłonięta kontemplacją strumienia czasu. Łatwo zagubić się w prądach jego paradoksów, <laughs> jeśli wolno mi się tak wyrazić.
Dobra! Dziewczyno, a gdzie jest TARDIS? <laughs> Mamy, proszę Państwa, mamy przed sobą podróżniczkę w czasie, nie? No to... Strumień czasu? O czym ty mówisz na bogów? Chyba powinnam zacząć od początku, haha, rozumiesz, od początku. Taki żart podróżników w czasie. Kurde, ale suchar. Toster z ciebie. Na, e, w dostępnym wręcz strumieniu czasu z definicji nie ma początku. Teraz widzisz, jakie to śmieszne? Nie? Nieważne. Kompletnie ci odbiło. Nie bądź taka szybka w wyciąganiu wniosków. To, że jestem dzikim magiem i wiodącą ekspertką krain od podróży w czasie, nie znaczy od razu, że jestem szalona. Jesteś po prostu za ślepa, by ujrzeć sens mych słów. Nie, dobra, widzę sens twoich słów, po prostu podróże w czasie rzuciły ci się trochę na łeb. Zresztą chyba wszyscy nawet lubią postaci, którym podróże w czasie rzuciły się na łeb. Przykład? Doktor. Dobra, ale mniejsza z tym, może nie oglądaliście. E, wybacz, czasami zapominam, że przemieszczenia w czasie to zagmatwana dziedzina. Pozwól, że wytłumaczę. Postaram się to zrobić szybko i w prostych słowach. Eee, dobra, nie będę wam tego czytał. Hmm.
Dobra, coś od niej dostaliśmy, teraz zobaczymy. W każdym razie wiem, co, o co chodzi w tym krześle, to wam zaspoiluję. Okej. Dostaliśmy od niej zasady podróży w czasie. Nie czytamy, typowe. Na głupa. Dobra, ja nie na głupa. Wy możecie na głupa to zrobić. Rżniemy w czas, no. Dostaliśmy kryształ czasu, który jest aktywatorem maszyny czasowej. Ta. Nadal nie ma Tardisa, ale dobra. I nasionka drzewka, które mamy dla niej posadzić. No dobra, no to co, no to, no to idziemy, nie? Zapiszę tylko sobie. No to jedziemy, pa, panie i panowie. Jedziemy podróże w czasie. Przenosimy się w czasie. No fajnie. Teraz przechodzimy przez fajasiarskie energetyczne drzwi. Nie lubię ich. No. Ciężko się przez nie przepchać. Dobrze, co tu mamy? No, zjawy. Takie jak wcześniej z tymi jaszczurami się pokazywały. Okej, tutaj mamy zegar słoneczny, który jest tarczą słoneczną, mianowicie naszym wehikułem czasu. Magicznym. Jeżeli dobrze się nie mylę, takie wehikuły można tworzyć w zagięciach, albo raczej wyrwach czasowych, które... No, która jedna jest właśnie w, tej, w tych ruinach, nie? Tak fajnie się akurat złożyło. Także skorzystamy z tego. Ale najpierw